Tu jest Polska, więc za choinkę w każdym polskim domu powinna robić tuja. Jakie widzimy plusy tui jako choinki świątecznej? Jest najtańsza ze wszystkich moich propozycji. Za tą piękną tujkę, która ma metr sześćdziesiąt, zapłaciłem tylko pięćdziesiąt złotych. No dobra, więcej plusów nie widzę. Przejdźmy do minusów. Tuja nie ma charakterystycznego zapachu, który tworzy świąteczny klimat. Symbolika. Tuja bardziej kojarzy się z cmentarzami niż z drzewkami świątecznymi. Zobacz, jakie wiotkie gałązki. Nadają się na ozdoby, ale chyba tylko z papieru. I ostatnie, chyba najważniejsze, tuje powinny być zakazane. I w domu, i w ogrodzie. A wy co myślicie? Tuja może robić za tradycyjne świąteczne drzewko? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Oczywiście ta rolka miała charakter humorystyczny. Jeżeli podoba Ci się tuja, to stój i zrób żywopłot. A jeżeli podoba Ci się tuja jako choinka świąteczna, zrób choinkę świąteczną. Bądź szczęśliwy, bo o to w tym wszystkim chodzi.